Dzień dobry, jesteśmy na Kongresie Nowej Mobilności. Jesteśmy w studio Elektromobilni oraz ORLEN. Ja nazywam się Karolina Zielony, a moim dzisiejszym gościem jest pan Adam Wieczorek, wiceprezydent miasta Łodzi. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Niezmiernie miło nam jest pana gościć. Porozmawiamy o zrównoważonym transporcie. Panie Adamie, na początek, czy Kongres Nowej Mobilności jest ważnym wydarzeniem w kalendarzu miasta Łódź?
Jest ważnym wydarzeniem i jest to wydarzenie, w którym ja się zakochałem podczas pierwszej edycji. To był Lublin i pamiętam organizację, pamiętam zaangażowanie Polskiego Stowarzyszenia Nowej Mobilności i powiedziałem wtedy, ja chcę tą imprezę w naszym mieście, bo ona będzie nie tylko wydarzeniem dla branży, dla samorządu, dla rządu, dla wszystkich zainteresowanych nową mobilnością. To będzie wydarzenie, które będzie nas napędzać do zmian w naszym mieście i tę funkcję ta impreza spełnia. Bo my co roku przy tym wydarzeniu traktujemy je jako pewien D-Day, taki element, którym musimy się rozliczyć. Co zrobiliśmy jako miasto przez ten rok. I kolejna i kolejna edycja to jest moment, kiedy się rozliczamy przed mieszkańcami naszego miasta.
Panie Adamie, bardzo miło nam jest to słyszeć, ponieważ my też cieszymy się, że to wydarzenie odbywa się właśnie w Łodzi. A proszę mi powiedzieć, czy rozwój zrównoważonego transportu jest wyzwaniem dla miasta Łódź? Dla innych miast jest zdecydowanie wyzwaniem. A jak to jest w Łodzi?
Jest to wyzwanie, jest to wyzwanie logistyczne, natomiast stworzyliśmy fantastyczny zespół w Urzędzie Miasta Łodzi, osoby, które są naprawdę zaangażowane i wiedzą, po co to robią i jaki jest cel. Cel jest bardzo prosty, poprawa jakości życia mieszkańców. I to jest motyw przewodni związany z nową mobilnością. Wdrażanie jej to są elementy związane z infrastrukturą i tutaj mamy takie wąskie gardła, czyli tworzenie nowych punktów ładowania, gdzie bardzo długo czekamy na przyłącze. Firmy energetyczne bardzo długo to realizują, a dzisiaj mamy dwieście ponad punktów ładowania, a zakontraktowanych mamy z firmami kolejne sto dwadzieścia, które czekają tak naprawdę na element związany z przyłączem. To jest taki problematyczny element, natomiast po stronie samego urzędu nie ma żadnych przeciwwskazań, my jesteśmy jak najbardziej otwarci na nową mobilność. Właśnie trwa przetarg na kolejne czterdzieści autobusów, z czego trzydzieści sześć to będą elektryczne, a dialog techniczny trwa co do czterech wodorowych.
E, Czyli plany na rozwój mikromobilności transportu publicznego są?
Mikromobilność jak najbardziej, szczególnie tam, gdzie są krótkie dystanse albo tam, gdzie logistyka związana z infrastrukturą pozwala na e, mikrotransport. Dzisiaj już widzimy w centrum naszego miasta, e, tutaj nie jest to element mikrotransportu, ale choćby firmy spedycyjne, gdzie ta ostatnia mila jest już realizowana, mimo że nie ma strefy czystego transportu w Łodzi, jest realizowana przez pojazdy nisko albo zeroemisyjne, ale też przestrzeń wysoko zurbanizowana to jest właśnie przestrzeń związana z mikromobilnością.
którą, na którą jesteśmy otwarci. I to jest zawsze ten element, gdzie jest styk sfery publicznej i sfery prywatnej. I myślę, że wszystkie firmy, które funkcjonują w Polsce, które miały z nami kontakt, są przywykłe do tego, że kiedy do nas przychodzą, to pierwszą odpowiedź, jaką uzyskują, to jest tak. A potem myślimy jak.
Miło mi to słyszeć z perspektywy pasażerki transportu publicznego i mikromobilności. Panie Adamie, jak przedstawiają się plany Łodzi na rozwój infrastruktury ładowania?
I to jest ten element, o którym wspomniałem, czyli to wąskie gardło. My na początku przygotowaliśmy, wyszliśmy z inicjatywą związaną z przygotowywaniem paczek lokalizacji na punkty ładowania, na stacje ładowania dla biznesu. I wysyłaliśmy je, one były opracowane w ten sposób, że była konkretna lokalizacja, ale też infrastruktura, która ją otaczała, opisana, jednocześnie z zaznaczoną stacją trafą, z rezerwą energetyczną, czy ona jest, ponieważ firmy przychodzące do danego samorządu nie znają miast, nie są w stanie poznawać miasta. My, samorządowcy, znamy nasze, naszą infrastrukturę, nasze miasto i przygotowaliśmy w ten sposób paczki. Dzisiaj mamy wypełnienie w zakresie centrum i niektórych osiedli, a tak naprawdę głównych ulic w ramach osiedli, w ramach miasta. Chcemy, żeby sieć ładowania pojazdów elektrycznych rozwijała się jeszcze głębiej w osiedla, tak żeby choćby mieszkańcy blokowisk mogli swobodnie posiadać pojazd elektryczny, korzystając z lokalnych ładowarek, a nie tylko tam, gdzie jest centrum, czy są główne ulice, gdzie po prostu e, naturalnie łatwiej powstają e, ładowarki, ale jednocześnie jest to element blokujący dla tych, którzy mieszkają, którzy nie mają lokalnie punktu ładowania.
Panie Adamie, bardzo dziękujemy za rozmowę. Cieszymy się, że jest Pan dzisiaj tutaj z nami i życzę owocnych dni podczas kongresu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.